Witajcie kochani, z tej strony Niulka ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani pięćset tysięcy w diamentach. Na dzisiejszy odcinek mam trzy sztuki. To są numerki piętnaście, czternaście i jedenaście. Czyli dzisiejszy wkład to trzydzieści złotych. Kochani, trzymajcie kciuki, bo ostatni draping mój po prostu to przeszedł do hitu oboków, bo jak ktoś nie widział, zapraszam do obejrzenia. Zawsze można się pośmiać. Dobra, zaczynamy drapać. Może te zdrapeczki za dziesięć złotych będą pełniejsze i coś nam przyniosą. A mamy trzydzieści, trzynaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i trzydzieści osiem. Dobrze, no i szukamy sobie naszych. O, kochani, o, widzę diament. O, to już jest dobrze. To już jest super. Dobrze, następna liczba to czterdzieści. Następna, kochani, to siedem, dwadzieścia dwa, trójeczka. Dobrze, następny rząd to dwadzieścia jeden, dwanaście, mamy oboka, czwóreczka, same niskie, dziewiętnaście, ale już mamy zwrot chociażby. To będzie dobrze. O, mamy drugą wygraną, zobaczcie, trzydzieści. No super, bardzo fajnie, czyli ta zdrapka może nie będzie taka tragiczna. Następną mamy trzydzieści jeden, no akurat mamy oboczek. dwadzieścia dziewięć, no niestety obok. O, mamy trzynaście, jednak trzynastka jest szczęśliwa. No i bardzo fajnie, zobaczcie, mamy trzecią wygraną. Super. trzydzieści cztery mamy oboczka. zero pięć nie mieliśmy takiej liczby. Zobaczmy sobie następna osiemnaście. szesnaście też nie mamy. Co my tu mamy? Dwójeczki też nie mamy. trzydzieści siedem, no niestety obok.
I kochani dwadzieścia pięć. Czyli mamy tutaj trzy wygrane. Mamy diament. Mamy, kochani, co dalej mieliśmy? Yy, trzydziestkę mieliśmy na pewno i trzynastkę, o ile pamiętam dobrze. No to sprawdzamy. A mamy, kochani, dziesięć złotych. Po, po trzynastką mamy dwadzieścia i, kochani, to był co? trzydzieści? No fantastycznie, no mamy pięć dych, no w końcu się odkułam. Ale super. A jeszcze mamy dwie zdrapeczki, kochani. Kontrolne sobie sprawdźmy. Mamy A, A. Bardzo fajnie. No cieszę się, kurczę, no w końcu. Pięć dyszek, czyli już mamy plusik, kochani. Jednak te diamenty mnie kochają. Dobrze, sprawdźmy sobie teraz czternastkę. I szuruburu, nasze diamenciki. Mamy dwadzieścia dziewięć, dwa, czternaście. Zobaczcie, mamy czternaście i zdrapka z numerem czternastym. Może to jakiś znak. I kochani, mamy dwadzieścia dziewięć, dwa, czternaście, osiemnaście i jedenaście. No i sprawdzamy. Trójeczki nie mamy, za to mamy oboczka. trzydzieści pięć, czwóreczka, trzydzieści dziewięć nie mamy, trzydzieści siedem. Powiem Wam, że już jestem zadowolona, bo mamy plusik. czterdzieści, ale bym się nie pogniewała, jakby jeszcze coś wpadło. Mamy na razie oboki. trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, dwanaście mamy obok, trzydzieści też oboczek, piętnaście też oboczek, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, no niestety obok, dziewięć i ostatni rząd mamy szesnaście, piąteczka, jedyneczka, trzydzieści osiem i ostatnia to dwadzieścia sześć. No byłoby za pięknie. Musi być jakiś pustak. Ale się nie martwimy tym, bo nadrobiliśmy już pierwszą zdrapką. Teraz mamy zdrapkę z numerem piętnastym i mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, cztery, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy. Takie jedna po drugiej, no ale może to być dobrze. I mamy osiemnaście, nie mamy takiej liczby, siódemeczka, piętnaście, trzydzieści pięć obok, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć nie mamy, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia pięć oboczek, dwadzieścia osiem, piąteczka, no też niestety obok, szósteczki nie mamy, siedemnaście nie ma, dziewiąteczki nie ma, jedenaście i ostatni rząd, kochani, trzydzieści cztery, no trochę za daleko, trzydzieści siedem, no też, dwadzieścia dwa, czterdzieści i ostatnia, kochani, to trzydzieści jeden. Kończymy obokiem. No niestety jedna ta drapeczka nam się tylko trafiła i to powiem Wam świetnie, bo mamy na niej aż pięćdziesiąt złotych. Czyli na wkład mój trzydziestu złotych, kochani, mamy pięćdziesiąt, więc jesteśmy dwadzieścia złotych na plusie. Ach, tak jak widzicie, jest to moja ulubiona, jakoś, jakaś szczęśliwa dla mnie ta zdrapka jest. Chyba będę musiała częściej ją drapać. Ja Was, kochani, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo nie ukrywam, jest to fantastyczna sprawa. Koniecznie, kochani, zostawcie łapeczki, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. No i tak jak już y, wspominałam w wcześniejszym odcinku, planuję dla Was y, zabawę y, zdrapkową. Już y, mam nagrodę w domu. Udało mi się ją y, zdobyć. Y, Na dniach postaram się Wam wrzucić na społeczność y, tą nagrodę, żebyście sobie zobaczyli, co to będzie. No i zdecydowali się, czy chcecie wziąć udział w zabawie. Mam nadzieję, że, że jednak tak, no bo to jest fajne przeżycie, w ogóle fajna zabawa i, i dla Was, i dla mnie. Będę chciała jakieś zrobić trzy nagrody, żeby nie była jedna, także, także zachęcam na pewno do zabawy. No i zobaczymy, no zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, tak? Powiem Wam, że mam stresa, no ale jak kto nie próbuje, ten Nie ma. No dobrze, kochani, będę już kończyć. Pamiętajcie o łapeczkach na moim kanale, o subskrypcjach. Yy, chciałabym jeszcze pozdrowić na koniec naszą Wandzię Kozakiewicz, przesympatyczna widzka. Yy, przecudne komentarze daje. W ogóle wszyscy jesteście przecudowni, naprawdę przecudowni. Uwielbiam Was i, i, no i zostawiam dla Was takie wielkie serducho, wielkie. No także, także no cóż, będę już kończyć. Do usłyszenia. Buziaczki. Pa!